Proszę wstać, sąd idzie.
Proszę wprowadzić oskarżonego. Otwieram przewód sądowy w sprawie toczonej z powództwa społecznego przeciwko obywatelowi alkoholowi. W trakcie trwającego wiele miesięcy wnikliwego dochodzenia zebrano sto czterdzieści cztery tomy materiału dowodowego, z którym zapoznali się pan prokurator, oskarżyciel, obrońcy i ława przysięgłych. Jako przewodniczący tego procesu pozwolę sobie przypomnieć jedyne, jedynie główne tezy oskarżenia. Lekarze nauk medycznych z całego świata zgodnie stwierdzają, że alkoholizm jest chorobą śmiertelną. Picie alkoholu prowadzi do wyniszczenia organizmu i uszkodzenia wątroby, nerek, układu rozrodczego i nerwowego. Pod wpływem alkoholu z powodu zaburzeń w normalnym reagowaniu często dochodzi do wypadków samochodowych. Człowiek pijący alkohol nie rozwija się intelektualnie, duchowo, emocjonalnie. Każdy napój uzależnia. Wódka, wino, piwo. Czy oskarżony przyznaje się do stawianych mu zarzutów?
Przyznać muszę, że byłem i jestem najgorszym, po ludzku sądząc, w wydaniu złodziejem. Kradnę rodzinom najlepszych ojców i synów, Kościołowi najwierniejsze dzieci, ojczyźnie najzdolniejszych obywateli, w szkole i nauce najtęższe umysły. Mam w swoim gronie przedstawicieli wszystkich warstw społecznych, nie wyłączając sprawujących władzę i wymierzających sprawiedliwość. A jednak cieszę się dotąd wolnością, mianem najlepszego dobroczyńcy ludzkości, przyjaciela człowieka, towarzysza jego radości i smutków.
Wobec tego proszę o zabranie głosu oskarżyciela.
Wysoki sądzie, picie alkoholu prowadzi do choroby alkoholowej, która spowodowana jest dostępnością napojów alkoholowych, a więc łatwością nabycia, również wśród dzieci. Wszystkie te czynniki prowadzą do utraty zdrowia, a nawet życia, konfliktów w rodzinie, w pracy, agresywnego zachowania, rozbitych rodzin, zaniedbanych dzieci, ubóstwa materialnego i duchowego.
Wysoki Sąd zechce uwzględnić te poważne zarzuty.
Udzielam głosu obrońcy.
Wysoki sądzie, uważam, że mój klient jest niewinny. Mogę podać korzyści z picia alkoholu. Osoby mające tak zwaną mocną głowę mogą spożyć duże ilości alkoholu. Osoby mające wyższy status społeczny, wywodzące się z tak zwanych dobrych domów, nie mają problemów alkoholowych. Kierujący pojazdem może się nieco napić, pod warunkiem, jeżeli spożyje jednocześnie obfity posiłek. Piwo to nie jest alkohol. Alkohol pomaga załatwić ludziom wiele spraw. Uważam, że oskarżonego należy uniewinnić.
Oddaję głos biegłemu.
Wysoki sądzie, słuchając tego, co mówił obrońca, nie mogę wprost uwierzyć, że próbuje on oczyścić z zarzutów alkohol. Przecież każdy zdrowomyślący może podać setki argumentów na to, że picie alkoholu godne jest największej kary. W rzeczywistości mocna głowa zwiększa jedynie ryzyko uzależnienia, prowadzi do uszkodzenia organizmu i psychiki. Każdy, kto spożywa alkohol, jest narażony na uzależnienie. Powszechnie znane są przypadki uzależnienia od alkoholu lekarzy, prawników, polityków. Każda ilość alkoholu zmniejsza zdolność oceny tego, co dzieje się na drodze. Obniża szybkość reago- reagowania i podejmowania decyzji, co może doprowadzić do wypadku. A może piwo to nie alkohol? Ten sam alkohol etylowy znajduje się w wódce, piwie, winie. Pijąc piwo, można się uzależnić od alkoholu. Uważam, że oskarżony jest winien.
Sąd chciałby pozna- poznać, jaki pogląd w tej sprawie ma pan prokurator.
Wysoki Sądzie, od dawna uważam, że alkohol jest winien stawianych mu zarzutów, ponieważ alkoholizm nieleczony jest chorobą zagrażającą życiu. Bez leczenia alkoholik skraca sobie życie średnio o dziesięć piętnaście lat. Choroba alkoholowa powoduje nieodwracalne uszkodzenia większości najważniejszych narządów wewnętrznych. Mózg, wątroba, nerki, trzustka, serca. Konsekwencją są poważne choroby takie jak marskość wątroby, cukrzyca, nadciśnienie tętnicze. Wobec powyższego wnoszę o najwyższy wymiar kary dla oskarżonego.
Co oskarżony chciałby powiedzieć w swojej obronie?
Proszę wysoki sąd o najniższy wymiar kary.
Sąd ogłasza przerwę i udaje się na naradę.
Szukasz ukojenia? Mam coś mocniejszego dla ciebie.
Starsza pani po ilu kieliszkach wysiada?
Ja nigdy nie wysiadam, synku.
Nie wierzę.
No to sprawdźmy.
Nie dasz mi rady, babciu. Ze mnie jest prawdziwy twardziel.
Tak, tak.
Co słychać?
Dobrze słychać.
Babciu, ty tyle piłaś, dlaczego na ciebie nic nie działa? Czy jesteś jedną z ośmiu procent ludzi, którym udaje się przeżyć? Należysz do wyjątków potwierdzających regułę? Ale jazda, to prawdziwa śmierć!
Sąd ogłasza wyrok. Alkohol jest winien stawianych mu zarzutów. W związku z powyższym postanawia się zabronić, yy, zabronić reklamy alkoholu, karać tych, którzy sprzedają alkohol nieletnim, nakładać kary na rodziców, którzy pijąc dają zły przykład swoim dzieciom, uświadamiać wszystkich o szkodliwości picia alkoholu, zakazać importu alkoholu. Wyrok sądu jest prawomocny i w tej postaci należy go zaprotokołować.